Dzień dobry. Dziś omówię najnowszą aktualizację systemu SAPP, aktualizację 1.3.6, w której wprowadziliśmy funkcjonalność tagów.
Firma może utworzyć swoje własne tagi, z których potem może korzystać w obrębie aplikacji. Wchodząc do menu Twoja firma, po prawej stronie mamy listę tagów zdefiniowanych w systemie. Każda firma może zdefiniować swoją listę tagów. Po kliknięciu Dodaj uzupełniamy formularz dodawania taga, którego potem będziemy używać. Podajemy nazwę taga, wybieramy kolor taga, możemy też opcjonalnie wybrać ikonę, jaka będzie pokazywana w tagu. Ikon jest około 3800, dlatego warto skorzystać z wyszukiwarki celem dobrania najbardziej pasującej nam ikony. Na dole formularza mamy pokazany podgląd wyglądu tworzonego tagu. Po zapisaniu tag jest od razu widoczny i dostępny do użycia. Przypiszmy teraz tag do wybranego klienta. W sekcji klientów wybieramy klienta, którego chcemy oznaczyć tagiem i w jego szczegółach klikamy przycisk edycji tagów. Jak widać, przypisanie tagów jest proste. Z listy tagów dostępnych klikamy znak plus dla tagów, które chcemy dodać. Klient od razu ma przypisany tag. Teraz, żeby znaleźć wszystkich klientów oznaczonych wybranym tagiem, wystarczy go wybrać z listy tagów, jakie wcześniej utworzyliśmy. Pozwala to łatwiej znajdować konkretnych klientów, filtrując ich po konkretnych tagach, jakimi ich oznaczyliśmy. Tak samo działa to w klientach wyświetlanych dla konkretnego działu, gdzie filtrujemy klientów i pokazujemy tylko tych przypisanych do konkretnego działu.
Dziękuję za uwagę. Osoby zainteresowane wdrożeniem systemu u siebie zapraszam do kontaktu. Wkrótce kolejne aktualizacje poprawiające komfort Państwa pracy.